Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w podcaście numer 4 o tematyce gry New World. Wczoraj wystartowały testy alfa, mało osób dostało klucze, nawet bym powiedział, że bardzo, bardzo mało osób dostało klucze do testowania, a także dostałem wczoraj informację, jak każdy z nas, o ekspedycjach, o tych, które zostały dodane w tym momencie do aktualnej wersji alfa. Są to dwie ekspedycje. O ekspedycjach już troszkę twórcy nam mówili, że to będą takie formy dungeonów, w których będziemy mogli brać udział w grupach pięcioosobowych. No i co tutaj twórcy nam przedstawiają, jeśli chodzi o te ekspedycje? W zeszłym miesiącu wprowadzili właśnie te ekspedycje, pięcioosobowe misje w lochach, które zabierają graczy w najmroczniejsze zakątki Aeternum. Tam oni się zmierzają ze złowieszczymi niebezpieczeństwami, dowiedzą się gracze tam o skażeniu, ujawnią różne motywy wściekłej ziemi, czyli tego Angry Earths, i odkryją większe zło stojące za zagubionymi, a także zgłębią sekrety pradawnych strażników. Gracze mogą spodziewać się trudnych bitew, których ukończenie wymagać będzie umiejętności i koordynacji w drużynie. Wraz z wydaniem ekspedycji, i tutaj mamy dwie, wykopaliska Amrain i Ogród Genezy, chcą oni się podzielić właśnie wizją ekspedycji, jak to ma wyglądać. Ekspedycje bazują na trzech takich filarach, jak twórcy twierdzą, na trzech takich najważniejszych aspektach, czyli dostępne doświadczenie społecznościowe, druga sprawa to nowe doświadczenie PvE i trzecia sprawa to unikalne i angażujące cechy ekspedycji. Jeśli chodzi o pierwszą wizję, czyli dostępne doświadczenie społecznościowe, polega na tym, że ukończenie ekspedycji wymaga udziału grupy od 3 do 5 graczy. I to jest ważne, czyli ekspedycję będziemy mogli zaczynać minimum 3, max 5 graczy, przy czym balans w tych ekspedycjach będzie się opierał na udziale 5 graczy na zalecanym poziomie. Czyli chcą, aby gracze tworzyli grupy i udział brali w tej części, która obejmuje kooperację. Gracze będą musieli używać gry drużynowej, aby pokonywać wyzwania, rozwiązywać właśnie różne zagadki i walczyć z bossami na końcu szczególnie. Tym drugim aspektem, tym filarem ekspedycji jest nowe doświadczenie PvE, czyli mechanika, bossowie oraz specjalne przedmioty, specjalne łupy unikalne dla ekspedycji będą miały wartość same w sobie, czyli zapewnią jakąś tam odmianę po ukończeniu tej ekspedycji. Będzie na pewno to bardziej unikatowe. No i jeśli chodzi o trzeci filar, czyli ekspedycje unikalne i angażujące, czyli to jest ważne słowo, żeby każda z tych pięciu graczy, jeśli pójdziemy w piątkę, naprawdę była zaangażowana w tą ekspedycję.
I ten dungeon właśnie opowiada, każdy ten dungeon, każda ekspedycja będzie opowiadała inną historię i zapewniała unikalne przeżycia. Ponieważ jeśli dobrze rozumiem, Aeternum będzie podzielone na regiony i w każdym z tych regionów będzie jedna, przynajmniej jedna ekspedycja, która będzie oczywiście pasowała do charakteru tej lokacji i do różnych grup naszych wrogów, które zamieszkają te lokacje. Będzie związana też z fabułą tej lokacji i z lore tego miejsca, więc to jest ważne. No i tych graczy, którzy angażują się w każdą ekspedycję, będą chcieli nagradzać łupami i sprzętem unikalnym dla każdej ekspedycji, tak aby zachęcić ich do badania i podbijać różnych ekspedycji na całym obszarze Aeternum. Czyli każda ekspedycja będzie się wiązała z tym, że itemy, które pod koniec dostaniemy, czy jakieś inne elementy będą unikatowe i dokładnie nie będzie ich można zdobyć w inny sposób niż biorąc udział w tej ekspedycji i na końcu zwalczyć tego finalnego bossa. Zamiast zwykłego zwiększania poziomu trudności wrogów w kolejnych ekspedycjach zmieniają mechanikę i zagadki, czyli przykład. Ustawienie SI dla bossów i super bossów będą się różnić, a tabele łupów będą unikalne dla każdej z tych ekspedycji. Bardzo fajnie, dzięki temu będzie większa różnorodność tych właśnie aktywności. I na tą chwilę wszystkim testerom alfa, którzy dołączyli do gry 31, 30 marca, będzie czekać dwie opcje ekspedycji, dwie opcje będą udostępnione, te dwie lokacje. Pierwsza to będzie wykopaliska Amrain, a druga będzie to ekspedycja Ogród Genezy. Jeśli chodzi o Ogród Genezy, jest to ekspedycja dla tych high-levelowych bohaterów, dla high-levelowych postaci, bo to będzie ekspedycja na około 60 poziom. Jest to ekspedycja w klimacie Angry Earths, tych bestii związanych z wyspą Aeternum, z tym naturalnym środowiskiem wyspy Aeternum. Odkrycie w rajskim gaju. Elwood odkrywa ogród, w którym rodzą się istoty Angry Earths. Podobnie jak pozostała część rajskiego gaju, także i ogród został zainfekowany tajemniczą zarazą. Jeżeli nikt nic nie zrobi, zaraza wydostanie się z ogrodu i zagrozi mieszkańcom Aeternum. Gracze muszą stawić czoło obrońcom ogrodu, aby przeniknąć do jego pierwotnego serca, wypalić zarazę i rozpocząć odnowę ogrodu. Ogród Genezy przeznaczony jest dla graczy na 60. poziomie. To końcowa ekspedycja stawiająca graczom wyższe wymagania. W takich ekspedycjach wyższego poziomu gracze mogą się spodziewać różnego typu zagadek, walk z rozmaitymi przeciwnikami o odmiennym poziomie SI oraz trudniejszych wyzwań.
Więc jeśli chodzi o Ogród Genezy, jest to typowo endgame'owy dungeon. Jeśli chodzi o drugi, który został udostępniony w tym momencie dla alfa testerów, czyli wykopaliska Emrine. Wykopaliska Emrine to miejsce na zachód od świątyni Emrine. Ja osobiście nie wiem, gdzie jest ta świątynia, jeszcze tej mapy tak nie poznałem, żeby wiedzieć, ale pewnie będziemy mogli się dowiedzieć zaraz, postarać się wszystko, gdzie co jest. I właśnie w tej świątyni Emrine zaginął sławny archeolog Simon Gray wraz ze swoim zespołem. I gracze mogą badać teren wykopalisk, by odkryć ich losy oraz sprawdzić, co stało się z odkopaną pradawną technologią. Gracze muszą być co najmniej na 25 poziomie, czyli to taka ekspedycja trochę midgame'owa, co oznacza, że wykopaliska Emrine są wprowadzeniem do ekspedycji. Mechanika SI oraz poziom trudności zagrana została odpowiednio wyskalowana właśnie do poziomu 25. Czyli mamy dwie ekspedycje, Ogród Genezy i wykopaliska Emrine. Ogród Genezy związany z Angry Elves, taką grupą przeciwników, a wykopaliska Emrine wydaje mi się, że będą związane z starożytną cywilizacją Aeternum. Te dwie ekspedycje zostaną udostępnione. Bardzo fajnie, ciekawe jakie będą pierwsze wrażenia graczy, którzy testują, jeśli chodzi o te ekspedycje, jak ta nowa aktywność PvE się sprawdza tutaj w New World. Niestety tego bezpośrednio nie będziemy za bardzo wiedzieć, bo na alfa testach jest NDA, czyli gracze nie mogą się dzielić swoimi doświadczeniami czy jakimiś tutaj informacjami z pozostałą społecznością, która kluczy nie ma, więc no pewnie będziemy taki odzew dopiero słyszeć za jakiś czas, być może w pierwszej kolejności od Amazon Game Studios. Jak ekspedycje będą się kształtowały w przyszłości? Wypuszczają te dwie, potem przejrzą się tym testom i w miarę kontynuowania rozwoju będą publikować kolejną zawartość na kanałach i witrynach, czyli wydaje mi się, że po prostu dalej działają, by tworzyć kolejne ekspedycje, żeby każdy region, tak jak mówiłem, miał swoją unikatową ekspedycję. Będzie to bardzo fajne, bo każda ekspedycja jak będzie się od siebie wiele różnić, to dzięki temu my, gracze, będziemy mogli fajnie je rozróżniać, o nich opowiadać, dzielić się różnymi taktykami, jak przechodzić te ekspedycje i oczywiście dzielić się wzajemnie swoimi przeczuciami, o takimi różnymi feelingami z tego, czy coś jest trudniejsze, czy łatwiejsze, czy warto wybrać daną ekspedycję, czy przedmioty, które finalnie będziemy mogli zdobyć, będą opłacalne. To wszystko będziemy się dowiadywać na bieżąco. Jeśli chodzi o ten podkaścik dzisiejszy, to wszystko. Cieszę się, że ekspedycje zostały wdrożone do alfa wersji New World. Mam nadzieję, że ta właśnie aktywność PvE będzie bardzo fajna, będzie na pewno nie nudząca i te wszystkie aktywności, które będą następnie dodawane, również będą ok. Jeśli chodzi o dzisiaj, to tyle w podcaście. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz polajkowania. Zapraszam też na społeczność New World Polska, na kanał na Discordzie. Wszystkie linki potrzebne do tego, aby do nas dołączyć, znajdziecie w opisie. Jeśli chodzi o dziś, to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.